Dzisiaj kolejny odcinek z serii Potoczne zwroty i wyrażenia. Na początek take your time, czyli nie spiesz się. Take your time. You bet. Pewnie, jasne. You bet. In no time. Bardzo szybko, w mgnieniu oka. In no time. Off the record. Nieoficjalnie. Off the record. Help yourself. Częstuj się. Help yourself. Zacznijmy od numeru sześć, czyli take your time. Nie spiesz się. Take your time. Take your time, there is no need to hurry. Nie spiesz się, nie ma potrzeby się spieszyć. Take your time, there is no need to hurry. He took his time before answering the question. Nie spieszył się przed udzieleniem odpowiedzi. He took his time before answering the question. Take your time. We'll wait as long as you want. Nie spiesz się, poczekamy tak długo, jak chcesz. Take your time. We'll wait as long as you want. Kolejny zwrot to you bet. Pewnie, jasne. You bet. Are you coming to the reception? You bet. Idziesz na przyjęcie? Pewnie. Are you coming to the reception? You bet. You bet they're going to brag about their possession. Jasne, że będą się chwalić swoim dobytkiem. You bet they're going to brag about their possession. Are you sure they'll come? You bet. Jesteś pewien, że przyjdą? Jasne. Are you sure they'll come? You bet. Kolejne wyrażenie to in no time. Bardzo szybko, w mgnieniu oka. In no time. We got to the concert in no time. Dotarliśmy na koncert w mgnieniu oka. We got to the concert in no time. Their meeting is gonna be over in no time. Ich spotkanie skończy się błyskawicznie. Their meeting is gonna be over in no time.
If you remember that, you'll improve your English in no time. Jeśli to zapamiętasz, poprawisz swój angielski w mgnieniu oka. If you remember that, you'll improve your English in no time. Kolejny zwrot to off the record. Nieoficjalnie. Off the record. Do you believe in off the record conversations with journalists? Wierzysz w nieoficjalne rozmowy z dziennikarzami? Do you believe in off the record conversations with journalists? Can we talk about this off the record? Czy możemy o tym porozmawiać nieoficjalnie? Can we talk about this off the record? It was supposed to be an off the record dinner. To miała być nieoficjalna kolacja. It was supposed to be an off the record dinner. I numer dziesięć. Help yourself. Częstuj się. Help yourself. Help yourself to some coffee and donuts. Częstuj się kawą i pączkami. Help yourself to some coffee and donuts. Help yourselves to anything you fancy. Częstujcie się wszystkim, na co macie ochotę. Help yourselves to anything you fancy. Can I have some more salad? Please help yourself. Czy mogę prosić więcej sałatki? Proszę, częstuj się. Na koniec pora na tłumaczenia. Co oznaczało take your time? Nie spiesz się. You bet. Pewnie, jasne. In no time. Bardzo szybko, w mgnieniu oka. Off the record. Nieoficjalnie. Help yourself. Częstuj się. Oraz tłumaczenia w drugą stronę, jak powiesz nieoficjalnie? Off the record. Pewnie, jasne. You bet. Częstuj się. Help yourself. Nie spiesz się. Take your time. Bardzo szybko, w mgnieniu oka. In no time.
Na zakończenie mam dla Ciebie takie dwa zdania. We can talk off the record if you really want. Możemy porozmawiać nieoficjalnie, jeśli bardzo chcesz. You bet I'll make more videos in the future. Jasne, że zrobię więcej filmików w przyszłości. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Na pewno będą kolejne. Do usłyszenia. Cześć.